Maciuś.
Cześć Maciu, cześć Adreka!
Cześć Dawid Kamil Jasper. Bardzo podobają mi się twoje streamy i bardzo lubię oglądać cię z moimi kolegami. Pozdrawiam serdecznie i nie mogę się doczekać obiecanych dwudziestu pompek za donate sześć złotych.
Dobra, robię pompki, robię pompki. Było mówione, będzie mówione. Na pięściach! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. A! Jest dwadzieścia pompek! Jest dwadzieścia pompek! Jest dwadzieścia pompek! Elegancko! Nalajcie, nalajcie! Nalajcie dwadzieścia pompek, widzowie! Nalajcie! Z pięściami! Na pięściach robiłem, widzowie! Na pięściach to robiłem! Na pięściach! Robię te pompki! Żeby nie było, widzowie! Żeby nie było! Żeby nie było, widzowie! Na pięściach robię te pompki! dwadzieścia pompek za sześć złotych! Dobra. Na pięściach robię te pompki, widzowie! Na pięściach! dwadzieścia pompek! O kurde, się zmachałem. Chuj się zmachałem. Chuj. Chuj się zmachałem. dwadzieścia pompek na pięściach.